Wygląda na to, że Rhaenyra Okrutna, tak brzmi oficjalny tytuł epizodu, to jak na razie najlepszy odcinek drugiego sezonu, co oczywiście szczególnym wyczynem nie jest. Ale Ród Smoka wraca na właściwe tory, czy też te tory, do których przyzwyczaił nas w pierwszym sezonie, szczególnie w drugiej części tego odcinka. Części intensywnej, emocjonującej, gęstej od napięcia. Części, w której nie brakuje dramatu, ale i komedii. Gorzkiego, braterskiego pojedynku Ser Eryka i Ser Aryka oraz impulsywnie nierozsądnej, a przez to i tak bardzo pasującej do charakteru tej postaci decyzji Aegona, która stanowiska namiestnika króla pozbawi doświadczonego Otto Hightowera, a obdaruje nieprzewidywalnego, miotającego się od jednej silnej i wyniszczającej emocji do drugiej Sir Cristona Cole'a. Sam Criston zresztą wyrasta tu na coraz bardziej nieznośną i karykaturalną postać swoistego nadwornego cyrkowca, którego jednak pomysły i działania nie niosą za sobą jedynie oklasków lub wybuczenia przez widownię, a skutki raczej zupełnie śmiercionośne.
Under the dragon's eye.
Again.
Na dwie najciekawsze postacie odcinka wyrastają z kolei Otto Hightower oraz król Aegon II, który jako serialowy charakter staje się coraz bardziej interesujący, a do jego wnętrza wkrada się więcej głębi. Najbardziej przykuwającą, intensywną sceną wydaje się z kolei niejednoznaczna konfrontacja Mysarii z Rhaenyrą. Świetna, prosta, cierpliwie budująca napięcie scena, w której brak dodatkowych rozpraszaczy. Otto natomiast w roli zaraz byłego już namiestnika szaleje. I to jak celnie szaleje. Jego scenę z Aegonem potraktowałabym jako najlepszy moment odcinka. I Rhys Ifans i Tom Glynn-Carney zaoferowali tu dwa doskonałe występy. W drugim odcinku, poza tą sceną, możemy zaobserwować świetnie zarysowane dwa oblicza Aegona. To sympatyczne, jeszcze naiwne, odrobinę idealistyczne, wręcz romantyczne. I to coraz bardziej przeważające, nie chcące brać odpowiedzialności za swoje czyny, bezmyślne i porywcze. Porywczość Aegona podsyca tu jeszcze bardziej porywczość Cristona.
Oh, well, well, well.
Otto zaś to stary, manipulacyjny wymiatacz, człowiek, który na politycznych, ale i osobistych, rodzinnych roszadach zjadł zęby. I to jego chłodne wykalkulowanie doskonale się ogląda, za co też oklaski dla niezmiennie wyśmienitego w roli Hightowera Rhysa Ifansa. Tego bardzo dobrze uzupełnia młody Glynn Carney.
Yes!
Wciąż jednak drugi epizod to historia przede wszystkim o matkach, o różnym spojrzeniu na macierzyństwo, ale i o tym, że często tylko matka w pełni zrozumie ból innej matki. Ale jest to historia i także o macierzyństwie spaczonym, niechcianym, niezrealizowanym, złym. Alicent na przykład, tak współczująca straty dziecka Helenie, ale i Alicent, którą przerasta zmierzenie się z opłakującym, cierpiącym Aegonem, zamiast komfortu i pocieszenia swojego syna wybierająca ucieczkę do świata przyjemności. Alicent, która przecież w tak młodym wieku, nie będąca jeszcze w pełni świadomą swoich pragnień i marzeń, została matką. Ta Alicent, posiadająca może i ojca kochającego oraz będącego w stanie zrobić dla niej naprawdę wiele, ale i ojca manipulującego dla własnych zysków, wykorzystującego ją, czy też i chwilami po prostu przekonanego, że robi to w trosce o dobro swojej córki. To też i znowu odcinek mogący się pochwalić bardzo dobrym wykorzystaniem wnętrz oraz światła, czy całkiem atrakcyjną inscenizacją bliźniaczej walki oraz kilkoma wymuskanymi kadrami, którym blisko do obrazów renesansu. Ale i odcinek rozczarowujący sporą liczbą niechlujnych przejść z jednej sceny do drugiej, co tylko podkreśla niezamierzoną karykaturalność niektórych postaci, absurdalność ich zachowań czy ruchów. Momentami Ród Smoka jest za bardzo przyspieszony, porwany, urwany.
My father trying to sell me off to Jason Lannister.
You want me to kill him?
Łatwo też, szczególnie w tym epizodzie, przyrównać Aegona do Joffreya Lannistera. Jednak wbrew pozorom są to zdecydowanie różne postacie. Joffrey scharakteryzowany był jako przeżarty do cna złem, spaczony człowiek, z którym nie byliśmy w stanie sympatyzować. Aegon z kolei ma w sobie ten ludzki pierwiastek, pewien niewymuszony, empatyczny magnetyzm, który emanuje z tej postaci. Jest bardzo rozproszony, gwałtowny, ale zdecydowanie jego dusza nie jest, przynajmniej jeszcze, wypełniona czystym gniewem, trującą nienawiścią, jak dusza Joffreya. Ciekawie się ogląda rozwój tej postaci i miło, że w tym odcinku twórcy zadbali o ukazanie kilku twarzy Aegona, które wcale nie sprawiają, że młody król może sprawiać wrażenie postaci nieszczególnie spójnej. Wręcz przeciwnie, staje się charakterem bardziej scalonym w tym bałaganie, którego przewodnikiem wydaje się czysty chaos i porywy serca, zarówno te dobre, jak i złe. Natomiast zakończenie tego odcinka kusi, aby pominąć je milczeniem. Jakkolwiek romans Alicent i Sir Cristona, teraz nowego namiestnika króla, nie uchyliłby w przyszłości przed Alicent jeszcze bardziej furtki do jej kolejnych potencjalnych manipulacji na dworze królewskim, to scena zbliżenia tej dwójki po dwóch poprzednich wyraźnie emocjonujących, dramatycznych, posiadających wystarczającą moc do zamknięcia epizodu scenach ocierała się o śmieszność, dodatkowo sprawiając wrażenie umieszczonej tam w ostatniej chwili lub też pośpiesznie zedytowanej, skróconej.
えええ。
W skrócie, finał zaprzepaszcza moc sceny z Aegonem i Otto Hightowerem, ale i wcześniejszego fragmentu z walką bliźniaków, pozostawiając po sobie jedynie niesmak. A śledzenie upadku Sir Cristona już dawno przestało być jakkolwiek w Rodzie Smoka atrakcyjne. Tej postaci brak po prostu jakiejś większej, sprawnie nadpisanej podbudowy, dzięki której Cole nie byłby tak jednowymiarową, a przez to tak nieatrakcyjnie cudaczną postacią. I w taki oto niechlujny scenopisarsko sposób sam Criston wyrasta rasowo na najbardziej niestrawną postać całego serialu. Być może też celowo określony jest przez twórców jako ten całkowicie jednowymiarowo zły charakter, którego zadaniem jest wywoływanie u odbiorców bardzo silnych, negatywnych emocji.
Well, well, well.
Niektóre sceny w odcinku drugim były też niepotrzebnie dosłowne, szczególnie gdy o pewnych właściwościach postaci dowiadujemy się pomiędzy słowami. Na przykład paniczna reakcja Heleny na przebywanie w tłumie podczas sceny z orszakiem żałobnym, świadcząca o jej fobiach, problemach lękowych, ale też i przedstawiająca ją ponownie jako tą inną, inaczej spoglądającą na świat. Ale to, co najbardziej w Rhaenyrze Okrutnej boli, to brak odpowiedniego wydźwięku niektórych scen. Te robią wrażenie, są świetnie zagrane, ale nie niosą tej intensywności, do której przyzwyczaiła nas Gra o Tron, przynajmniej jej pierwsze sezony, w której nawet krótsze fragmenty cechowały się specyficznym naprężeniem, odpowiednim tempem i bogactwem szczegółów, drobnych, ale i trafionych gestów, nadających konfrontacjom i relacjom nie tylko głębi, ale i intensywności. A co za tym idzie, także wielowymiarowości. Tu, w Rodzie Smoka, wydaje się to z jakiegoś powodu przyspieszone, wymuszone. Jest efektownie, ale często brakuje emocjonalnego zaangażowania. Temu serialowi przydałyby się w tym momencie może po prostu dłuższe odcinki, albo też dłuższy sezon, bo nawet prawie 70-minutowy drugi epizod wydawał się nie zawsze, ale jednak w wielu scenach bardzo pośpieszny, a przez to niechlujny. Niechlujny w budowaniu, ale też i rozwijaniu relacji czy samych postaci. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia za tydzień.